H D M I może szumieć? Według producentów H D M I Silencera, czyli Ifi Audio, jak najbardziej. I co to jest? To jest taki dongiel za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, który wpina się do, między kabel a urządzenie końcowe. Co to ma robić? Według producenta to eliminuje, no właśnie, szum oraz eliminuje jitter, czyli takie desynchronizację zegara. No i technicznie rzecz biorąc, szum to każdy niepożądany sygnał, który występuje w sygnale podstawowym. No i teraz pytanie, jaki szum w ogóle może powstać w sygnale H D M I? Otóż może powstać. Może powstać przez zgubienie pakietów. To się dzieje, kiedy na przykład stosujemy zbyt słaby kabel do zbyt długiej transmisji. I można sobie z tym poradzić w bardzo prosty sposób, mianowicie kupując kabel, który spełnia wyższy standard, na przykład kabel światłowodowy, albo kupując wzmacniacz sygnału. I teraz pytanie, czy H D M I Silencer to wzmacniacz sygnału? Bo jeśli tak, to wzmacnia też szum.